Dzień dobry, moje drogie koziorożce, witajcie, dzień dobry, zapraszam Was do czytania tygodniowego. Twoja główna siła, drogi koziorożcu, w najbliższym tygodniu. Co najlepiej pielęgnować, następnie zaskoczenia, niespodzianki i jak najlepiej zareagować, ok. Następnie miłość, ogólny klimat w miłości, w relacjach, w singlowaniu, słuchajcie, najkorzystniejsza dla Was postawa, mm, jeśli chodzi o kwestie romantyczne, jeśli chodzi o sprawy miłosne. I tutaj omawiamy energię między Tobą a partnerem, między Tobą a otoczeniem lub Twoje nastawienie emocjonalne, drogi koziorożcu, szczególnie jeśli jesteś singlem, Twoje nastawienie do spraw romantycznych. Praca i finanse to Twoja energia, najważniejszy temat w pracy i w finansach i najkorzystniejsza dla Ciebie strategia działania. W pracy niewątpliwie poradzisz sobie totalnie ze wszystkim. Dlaczego? Dlatego, że w przyszłym tygodniu pokazujesz się jako osoba, która ma szczególne, szczególne, szczególne kompetencje, jakby uwarunkowania do tego, żeby nadawać priorytety pewnym sprawom, potrafić je organizować, układać, porządkować, od najważniejszych do najmniej ważnych być może, to już zależy, czym się zajmujesz, natomiast absolutnie pokazujesz się jako osoba, która radzi sobie z różnymi sytuacjami. Z wyzwaniami chciałam powiedzieć, natomiast nie bardzo <laughs> widzę tutaj wyzwania. Wyzwaniem może być to, że dużo się dzieje, wiesz? Wyzwaniem może być to, że tych spraw jest więcej niż zakładałeś, na przykład, drogi koziorożcu, że w ogóle dużo się dzieje. I jeszcze powiem Ci tak, ponieważ tutaj pokazał nam się As Monet, to on niewątpliwie niesie ze sobą jakąś możliwość na wzrost, obfitość, prawda? Dodatkowo głęboka intuicja ogólnie, zanim przejdę do czytania moduł po module, podpowie Ci, jak tą sytuacją dalej nawigować, jak ją dalej prowadzić, żeby właśnie ona się w sposób praktyczny zakorzeniła, ta szansa, żeby się zakorzeniła. Jeśli chodzi o Twoją główną siłę, to niewątpliwie promienieje z Ciebie energia dobrobytu, troski, takiego naturalnego, niewymuszonego magnetyzmu. Um, wiesz, jak zamieniać pomysły w realne owoce, dosłownie w realne jakieś sytuacje. Um, więc Twoim zasobem jest twórczość, umiejętność troski o siebie, o innych, zmysłowość, empatia być może, prawda? E, pielęgnuj to, co Cię rozwija. Tak mogłabym tutaj jeszcze mm, jakby wspomnieć. Może się dużo dziać, ale nie zapominaj o tym, co Cię rozwija i staraj się to pielęgnować. Ogólnie co pielęgnować? Konkret, praktyczne podejście do spraw, gotowość do budowania czegoś, ale na takich bardzo solidnych założeniach, prawda?
W asie monet może pojawić się jakiś nowy projekt, pomysł na nowe źródło przychodu, prawda, lub okazja, by zacząć coś, co daje szansę realnego źródła przychodu i to jest fajne. I to jest coś, co jakby ta energia, którą włożysz w tę szansę, w tę sytuację, ona w moim odczuciu ma szansę, ma szansę się zakorzenić i przynieść realne owoce, czego nie widać. Um, zaskoczeniem może być nowe, świeżutkie uczucie, gest sympatii skierowany w twoją sto- stronę, który przychodzi właśnie w sposób nieoczekiwany. To może być ktoś młody duchem, to może być, wiesz, jakby ktoś po prostu bardzo miły, bardzo serdeczny. To jest, to jest taka energia, która porusza nas, nasze serca w zasadzie. I reakcja, wiesz co, no z entuzjazmem, as buław, tak? Jakby jeśli coś cię poruszy, nie wahaj się, wejdź w to po prostu, e, zrób ten krok, e, no troszkę tak, odważnie, spontanicznie. Mm, więc z pozoru ten mały impuls może e, przerodzić się w coś większego, tak? To od ciebie zależy, czy złapiesz tę szansę i od ciebie zależy, czy pozwolisz temu urosnąć. W miłości na pewno intuicja, na pewno potrzeba obserwowania pewnych spraw. Dwie karty intuicji macie bardzo silnie tutaj. To jest też taki czas w sprawach romantycznych, że być może więcej się będzie działo pod powierzchnią niż w słowach, prawda? Możesz na przykład lepiej rozumieć emocje partnera. Możesz odczuwać silną więź duchową z kimś, prawda? Nawet jeśli na przykład komunikacja jest w jakimś znaczeniu pomiędzy wami ograniczona. Dla singli to jest okres tak naprawdę poznawania siebie i swoich potrzeb i to jest moje zdanie. Więc ta subtelność, taka emocjonalność tutaj się wam pokazała, moje drogie koziorożce, ale przede wszystkim umiejętność, wiesz, no właśnie, intuicyjnego wyczuwania spraw różnych. Najlepsza postawa, zaufaj intuicji, znowu księżyc, prawda? Nie, nie dajemy się ponieść iluzjom, e, ale księżyc to jest energia, no właśnie, intuicyjności do, bardzo mocnej. Więc twoją najlepszą postawą jest, e, powiedziałabym, takie chyba podejście do spraw romantycznych, że nie wszystko musi być jasne od razu. Pewne rzeczy, pewne emocje wyklarują się z czasem, ok? Więc jakby troszkę tak. Dla singli lub dla nowych związków to tutaj jest niepewności dużo, prawda? Ale ta niepewność jest też częścią tej miłości, która się rozwija. I właśnie chodzi o to, że być może nie wszystko od razu powinno być jasne. <coughs> Praca, finanse. Najważniejszy temat, dwie monety. To jest tydzień balansowania pomiędzy obowiązkami. To jest koziorożec, koziorożec, który bardzo silnie pokazuje się jako osoba, która umie zarządzać energią. Może mieć kilka projektów naraz, może absolutnie z sukcesem godzić pracę z życiem prywatnym. Dlaczego? Dlatego, że ty pokazujesz się jako osoba, która w przyszłym tygodniu ma umiejętność adaptacji. Tak? Jakby nie, nic nie jest w stanie cię gdzieś tam zaskoczyć, w takim znaczeniu, że no, Poradzisz sobie, prawda? Masz świadomość tego, co jest do zrobienia i świadomość swojej pracy. I w ogóle najlepsza strategia dla ciebie to dziesiątka monet, czyli może jak będzie za dużo się działo, to możesz poprosić o wsparcie ze strony otoczenia, bo ta dziesiątka monet oznacza, że wokół ciebie jest jakiś, jakiegoś rodzaju wsparcie. Są ludzie, um, którzy, um, którzy są z tobą, tak? Natomiast ogólnie twoje wysiłki tutaj, one przynoszą jakiś trwały rezultat. I tu jeszcze taka informacja. Moje drogie koziorożce, reasumując, twoją główną siłą w przyszłym tygodniu jest energia cesarzowej, czyli energia dobrobytu, energia naturalnego magnetyzmu, energia umiejętności zadbania o siebie, o innych, energia zmysłowości. Co pielęgnować? Realizm połączony, nazwijmy to no właśnie z tą delikatną, taką witalną energią cesarzowej, czyli taka świadomość, że na przykład dobrostan to także dbanie o nasze ciało, o nasze finanse, o nasz dom, o naszą przestrzeń, ok? Więc tego rodzaju tutaj informacje się pokazały. Więc tu jest takie połączenie emocjonalne troszkę z konkretnym działaniem. I to konkretne działanie, uważam, należy pielęgnować, bo to jest taka energia, która ci przyniesie jakiś realny, konkretny zwrot. E, czego nie widać? Nie widać miłej jakiejś, jakiegoś gestu sympatii. <laughs> Dosłownie. Nieocze- z nieoczekiwanej strony albo od nieoczekiwanej zupełnie osoby. Ktoś młody duchem albo ktoś w ogóle taki bardzo delikatny, to może być jakaś miła wiadomość, to może być zaproszenie, tak? I jak najlepiej zareagować? Yy, spontanicznie, dosłownie. As buław. As buław mówi, kurczę, jeśli coś cię poruszy, to nie wahaj się, wiesz, staraj się w to wejść po prostu. Miłość. W miłości cisza. W miłości raczej obserwacja, w miłości raczej intuicja. E, Raczej powiedziałabym dla singli taki czas, gdzie dobrze skoncentrować się na swoim wnętrzu niż e, i przyglądać się na przykład osobom, z którymi, którymi jesteś zainteresowany albo osobie, którą jesteś zainteresowany, niż jakoś mocno działać, tak? W związkach bardzo dobra karta na to, żeby w przyszłym tygodniu postarać się lepiej zrozumieć swojego partnera, tak? Emocje swojego partnera. Najlepsza postawa względem spraw romantycznych księżyc, czyli po pierwsze nie dajemy się ponieść iluzjom, po drugie ufamy swojej intuicji. I mamy też zaufanie do tego, co się dzieje, jeśli pewne sprawy są niejasne na ten moment, ok? To troszkę tak. A że coś na przykład potrzebuje czasu, żeby dojrzeć, nie? Praca i finanse. Dwójeczka monet, najważniejszy temat, czyli w punkt balansowania obowiązkami, zarządzanie różnymi sprawami, wiesz, możesz mieć kilka projektów naraz, e, Wszystko jedno. Twoja wielozadaniowość w przyszłym tygodniu pokazuje się naprawdę w punkt. Najlepsza strategia, jak już będzie bardzo ciężko, jak tych projektów rozmnoży się jeszcze i jeszcze, to dla mnie tutaj obok masz ludzi, masz jakiś system, który cię wspiera i to wsparcie ze strony otoczenia możesz uzyskać. Natomiast dodatkowo powiedziałabym, że tutaj jakby te wysiłki, które wkładasz w przyszłym tygodniu w to, co robisz, one mają szansę przynieść naprawdę trwałe rezultaty. Bardzo dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.